Dzisiejszych czasach, kiedy codziennie bombardowani jesteśmy informacjami i stajemy przed wieloma wyzwaniami, dbanie o zdrowie mózgu staje się niezwykle istotne. Niestety istnieje wiele nawyków i czynników, które mogą mieć negatywny wpływ na nasz mózg i zdolność do funkcjonowania. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się sześciu nawykom, które mają destruktywny wpływ na nasz mózg. Zacznijmy od snu, gdyż jest on kluczowy dla utrzymania dobrego funkcjonowania mózgu. W czasie snu mózg przetwarza informacje i wspomaga procesy poznawcze, takie jak uczenie się, zapamiętywanie i koncentracja. Brak snu może prowadzić do pogorszenia pamięci, zdolności poznawczych, a także wpływać na nastrój i samopoczucie. Brak snu może wpłynąć na funkcjonowanie mózgu w dłuższej perspektywie. Długotrwały brak snu i nieregularny sen może prowadzić do zmian w strukturze mózgu i obniżenia aktywności w niektórych obszarach mózgu, co może prowadzić do obniżenia zdolności poznawczych, a także zwiększyć ryzyko wystąpienia chorób neurologicznych, takich jak choroba Alzheimera. Dodatkowo brak snu lub nieregularny sen może wpłynąć na równowagę hormonalną organizmu, co może prowadzić do wzrostu poziomu kortyzolu, hormonu stresu, który może prowadzić do obniżenia funkcjonowania mózgu i ogólnego zdrowia. Dlatego, aby utrzymać dobre funkcjonowanie mózgu, ważne jest, aby przestrzegać zdrowego stylu życia, w tym regularnego snu o odpowiedniej długości i jakości. Jak powszechnie wiadomo, alkohol i wiele narkotyków wpływają na układ nerwowy poprzez wpływ na neurony i ich połączenia, zmieniając sposób, w jaki mózg przetwarza informacje. Zmiany te mogą prowadzić do zaburzeń emocjonalnych, pamięciowych i poznawczych. Konkretnie, alkohol może powodować uszkodzenia neuronów w mózgu, co może prowadzić do pogorszenia zdolności poznawczych, takich jak pamięć, koncentracja, myślenie i koordynacja ruchowa. Alkohol może również prowadzić do obniżenia aktywności w niektórych obszarach mózgu, co może prowadzić do problemów z funkcjami wykonawczymi, takimi jak planowanie, organizacja i kontrola impulsów. Podobnie narkotyki, takie jak amfetaminy, kokaina, opioidy, wpływają na mózg poprzez wpływ na układ nagrody w mózgu, co może prowadzić do uzależnienia. W dłuższej perspektywie narkotyki mogą prowadzić do trwałych zmian w mózgu, takich jak zmniejszenie się liczby receptorów mózgowych, co może prowadzić do obniżenia zdolności poznawczych i zaburzeń emocjonalnych. Dodatkowo, narkotyki, w tym niektóre psychostymulanty, mogą prowadzić do zmian w połączeniach między neuronami, co może prowadzić do trwałych uszkodzeń mózgu i zaburzeń poznawczych. Wszystkie te zmiany w mózgu wynikające z przyjmowania alkoholu i narkotyków mogą mieć długotrwałe konsekwencje dla zdrowia psychicznego i ogólnego zdrowia. Dlatego ważne jest, aby unikać nadużywania substancji psychoaktywnych i szukać pomocy w przypadku problemów związanymi z uzależnieniami.
Nikotyna. Główny składnik tytoniu. Działa jako stymulant, który wpływa na układ nerwowy, zwiększając wydzielanie hormonów takich jak adrenalina i dopamina. W dłuższej perspektywie to może prowadzić do uzależnienia, a także zmian w mózgu, które mogą wpłynąć na pamięć, koncentrację i funkcje poznawcze. Palenie tytoniu może prowadzić do niedotlenienia mózgu, ponieważ tlen wchodzący do organizmu przez płuca jest zmniejszony przez toksyny zawarte w dymie tytoniowym. Brak tlenu w mózgu może prowadzić do uszkodzeń w mózgu i pogorszenia funkcjonowania poznawczego. Palenie tytoniu jest również powiązane z zwiększonym ryzykiem chorób neurologicznych, takich jak choroba Alzheimera i choroby Parkinsona, a także z zaburzeniami nastroju, takimi jak depresja i lęk. Wreszcie, palenie tytoniu może wpłynąć na rozwój mózgu u dzieci i młodzieży, co może prowadzić do obniżenia zdolności poznawczych, takich jak pamięć, koncentracja i myślenie. Kolejną kwestią jest siedzący tryb życia, co jest równoznaczne z brakiem aktywności fizycznej. Może to prowadzić do pogorszenia krążenia krwi, a tym samym do obniżenia dostarczania tlenu i składników odżywczych do mózgu. To może prowadzić do obniżenia funkcji poznawczych, takich jak pamięć, koncentracja i myślenie. Brak ruchu jest powodem nadmiernego stresu i niepokoju, co wpływa negatywnie na zdrowie psychiczne i funkcjonowanie mózgu. Aktywność fizyczna może pomóc w zmniejszeniu poziomu stresu i poprawie zdrowia psychicznego. Siedzący tryb życia prowadzi do nadmiernego spożycia niezdrowych produktów spożywczych, co może prowadzić do otyłości i chorób sercowo-naczyniowych. Choroby te mogą prowadzić do pogorszenia zdrowia mózgu, w tym pogorszenia funkcji poznawczych. Dlatego ważne jest, aby utrzymywać aktywny tryb życia i regularnie wykonywać ćwiczenia fizyczne, które pomagają w utrzymaniu zdrowia mózgu i poprawiają funkcje poznawcze. Nie wolno zapominać również o stresie, który może prowadzić do zwiększonej aktywacji układu nerwowego, co może pomóc w szybkiej reakcji na niebezpieczeństwo lub w sytuacji wymagającej wzmożonej uwagi. Jednak długotrwały stres może prowadzić do szkodliwych efektów, takich jak zmiany strukturalne mózgu. Badania wykazały, że długotrwały stres może prowadzić do zmian w strukturze mózgu, w tym obszarach odpowiedzialnych za pamięć, uczenie się, kontrolę emocji i podejmowanie decyzji. Zwiększone jest również ryzyko depresji i zaburzeń lękowych. Zwiększone jest również ryzyko chorób neurodegeneracyjnych. Niektóre badania sugerują, że długotrwały stres może zwiększyć ryzyko chorób neurodegeneracyjnych, takich jak choroba Alzheimera. Wszystkie te zmiany mogą wpłynąć na funkcjonowanie mózgu i prowadzić do negatywnych skutków dla zdrowia psychicznego i fizycznego. Dlatego ważne jest, aby radzić sobie ze stresem i zmniejszać jego wpływ na organizm poprzez na przykład techniki relaksacyjne, medytację, regularną aktywność fizyczną czy wizualizację.
Kolejnym czynnikiem, który jest destrukcyjny dla mózgu, jest to właśnie brak aktywności umysłowej. Może to prowadzić do różnych zmian w mózgu, w tym do pogorszenia funkcji poznawczych i zmniejszenia zdolności do uczenia się. W szczególności brak aktywności umysłowej może prowadzić do spadku poziomu neuroplastyczności, czyli zdolności mózgu do modyfikowania swojej struktury i funkcji w odpowiedzi na doświadczenie. Istnieją badania sugerujące, że brak aktywności umysłowej może prowadzić do zmniejszenia objętości szarej kory mózgowej, która jest związana z funkcjami poznawczymi, takimi jak myślenie, zapamiętywanie i planowanie. Badania te wykazały również, że brak aktywności umysłowej może wpływać na zwiększenie objętości istoty białej mózgu, która odpowiada za przekazywanie sygnałów między różnymi obszarami mózgu. Długotrwały brak aktywności umysłowej, taki jak siedzenie przed telewizorem przez długi czas, bez żadnej interakcji z otoczeniem lub regularne spędzanie wolnego czasu bez udziału w aktywnościach poznawczych, może prowadzić do trwałych zmian w mózgu. Dlatego ważne jest, aby regularnie angażować się w aktywności poznawcze, takie jak czytanie, rozwiązywanie zagadek czy krzyżówek, nauka nowych umiejętności, aby utrzymać zdrowie mózgu i poprawić jego funkcje poznawcze. Podsumowując, mózg jest jednym z najważniejszych narządów w naszym ciele i dbanie o jego zdrowie jest kluczowe dla zachowania dobrej jakości życia. W dzisiejszym materiale omówiliśmy kilka nawyków i czynników, które mogą mieć negatywny wpływ na nasz mózg. Jednocześnie istnieją proste kroki, które możemy podjąć, aby poprawić zdrowie mózgu, takie jak regularne ćwiczenia fizyczne, zdrowa dieta, regularny sen i unikanie używek. Warto również pamiętać, że mózg to narząd zdolny do ciągłej adaptacji i zmiany, a regularne angażowanie się w aktywności poznawcze, takie jak nauka języków obcych, czytanie, rozwiązywanie zagadek czy gry planszowe, może poprawić zdolność poznawczą i zapobiec utracie neuroplastyczności. Jeśli materiał Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę.